Nasz fire pit, czyli stoisko do palenia ognia, zaczyna nabierać kształtów. Proszę bardzo. W środku bęben, uwaga, bęben od pralki. Wcale nie musi być zniszczona pralka. Wystarczy taka, której nie będziecie używać. Która komuś zalega. Ona ma dziury z boku, dziurę wielką z góry, więc jest bardzo bezpieczna. Na zewnątrz ustawiamy krąg kamieni. Po tamtej drugiej stronie, nie od mojej strony, tylko po tej tu, powstanie większy mur, żeby ochronił nas przed wiatrem, ale i uchronił to piękne drzewo, które tutaj rośnie. W środku wysypiemy też drobne kamienie, które będą zabezpieczeniem na wszelki wypadek.